Witajcie dzisiaj z tej strony ja i dzisiaj będziemy rysować. Subskrybujcie, będzie fajnie, będzie mi miło i będzie fajnie. No i wylosowaliśmy coś. Nie wiem co, nie widziałam. Dzisiaj będziemy tak robić. Okej, to możemy już, no i zobaczmy. Panda okrąg. Okrąg. Dobra, to nie wygląda. Okrąg XD. Shop, shop, pracz, wiewiórka. No chyba, nie wiem, wiewiórkę. Latarenka, muszka. Muszka. Nie, nie zdążyłam, ale to nic. O Jezu, jakaś reklama dziwna. Bez sensu taka reklama. No dobrze, zobaczmy.
Odkryj nową kolekcję Lego Dots. Uwolnij swoją kreatywność. Wyraź siebie.
Pamiętajcie, żeby subskrybować i subskrybować też mego brata Marcio MP. No, grzyb, radio. Grzyb i radio. Co by... No chyba grzyba będzie łatwiej. Pamiętajcie, żeby subskrybować mego brata. Ośmiokąt hantle. Tel. Pyk, pyk, pyk. Hantel. Mikrofon, klapek.
A już skończyłaś? Nie. Po prostu zatrzymam. Okej. No dobrze. Zobaczmy, co tu mamy. Chmura pingwin. O, zaliczyło mi. Yoga gwoźdź. Gwoźdź. Chyba to jest gwoźdź. Zamek shop pracz. Zamek. Okej. Ciun, ciun, ciun. Dobra, jakiś taki pachłycz. Jakiś zamek z piasku, to normalnie super. Jeżyna, kij hokejowy, dobra. Jezu, jakaś dziwna reklama. O Jezu, co by jej się należało?
Help me.
Amazing.
Wonderful.
Bez sensu. Fu. No dobra, co tu zrobisz? 4. No to z wami się żegnam. Subskrybujcie mnie, mego brata, więc pa!